Samo G20 z założenia to jest zbiorowisko rozmaitych państw, które teraz zwłaszcza widać, jak one mają bardzo zróżnicowane stanowiska wobec samego konfliktu europejskiego na Ukrainie i wobec innych spraw globalnych, zwłaszcza na terenie Azji. Spotkanie, w którym były Indie, wiadomo było, że Indie się nie zgodzą na wiele ustaleń, chociażby na tą czapę cenową nałożoną na Rosję w związku z eksportem rosyjskiej ropy. Zresztą nie tylko Indie się na to nie zgodziły, ale również inne kraje azjatyckie, które czerpią zyski z tego, <laughs> że sytuacja jest taka, jaka jest, więc mogą nieco taniej kupić surowce rosyjskie również.
No Indie czy Chiny zdaje się 30% zniżki mają.
Zresztą to tak. Nie mówiąc o tym, że w tej chwili G20 nie omawiało spraw, które się jak gdyby później troszeczkę zaczęły wyglądać na bardzo poważne. Chodzi o Azję Centralną, chodzi o Mongolię również. I cały ten ciężar, który gatunkowy tego konfliktu jak gdyby zmalał ze względu na to, że następuje zaakcentowanie spraw Azji Środkowej i o wpływy, zwłaszcza w czterech państwach: Kirgistan, Tadżykistan, tam Kazachstan, Azerbejdżan, Armenia, wszystkie te sytuacje, które tam się odbywają.